Tam napisał tak. Najlepszym momentem, by przerwać, jest moment, kiedy idzie ci całkiem dobrze i wiesz, co wydarzy się za chwilę. Jeśli zrobisz tak każdego dnia, nigdy nie utkniesz.
Zapraszam do podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego.
Dzień dobry, cześć. Ja nazywam się Wojtek Struzik, a ty słuchać lub oglądać będziesz kolejny 317 odcinek podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego, który nagrywam dla wszystkich zainteresowanych świadomym i efektywnym rozwojem osobistym. Zanim przejdę do meritum tego dzisiejszego odcinka, to przypomnę, że w odcinku 316, odcinku ostatnim, mówiłem o minimalizmie, dlaczego warto go wdrożyć w swoje życie i jak tak naprawdę tego dokonać. Dzisiaj będzie o prokrastynacji w szczególnym ujęciu, ale zanim o tym powiem, to podziękuję Michałowi i Agacie za postawienie wirtualnej kawy. Jak zwykle była ona pyszna. No dobrze, dziś będzie o czymś, co każdy z nas zna, myślę, że aż za dobrze. O prokrastynacji, o której wspomniałem. Ale spokojnie, bo jak powiedziałem, chcę stanąć trochę jakby w obronie prokrastynacji. Dlatego zostań ze mną, a dowiesz się, o co tak naprawdę mi chodzi. Zdarzyło ci się kiedyś sprzątać mieszkanie, bo nie chciało ci się zacząć pracy nad trudnym projektem? Czy trudnym zadaniem? Jeśli tak, to witaj w klubie. Ja miewam tak, może nie często, ale miewam tak. Tu postawię kropkę. Dziś jednak mam dla ciebie dobrą wiadomość, bo myślę, że prokrastynacja wcale nie musi być tym twoim wrogiem, co oznacza, że nie musisz z nią walczyć, bo czasem ta walka to jak walka z wiatrakami. Lepiej poznać przyczyny i nauczyć się wykorzystywać prokrastynację na swoją korzyść. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, dlaczego odkładanie na później może być pomocne i co próbuje ci powiedzieć twój mózg w związku z tym. To zaczynamy. Zacznę od przypomnienia, czym właściwie jest ta straszna prokrastynacja. Warto zapamiętać, że prokrastynacja to nie jest to samo co lenistwo, bo lenistwo to brak chęci do robienia czegokolwiek, a prokrastynacja to aktywne unikanie jakiegoś konkretnego zadania. Często dlatego, że wiąże się na przykład z nim stres, jakaś presja lub obawy. Z psychologicznego punktu widzenia prokrastynacja jest takim mechanizmem obronnym naszego mózgu. Gdy napotykamy zadanie, które nas przytłacza, nasz umysł szuka natychmiastowej ulgi. I co wtedy robimy? Zwykle albo scrollujemy media społecznościowe, albo idziemy po kolejną kawę, albo przekonujemy siebie, że zacznę za 5 minut. Często też zabieramy się za zadania zastępcze. Ja zwykle pewnie takie właśnie robię, czy takich zadań szukam. Trochę właśnie po to, by się przed sobą wytłumaczyć, że przecież robię coś w końcu pożytecznego, więc to nie jest takie prokrastynowanie, że nic nie robię, tylko robię coś innego niż powinienem, ale robię.
Zamiast krytykować się za to, myślę, że warto zrozumieć, dlaczego tak się dzieje. No to skąd się bierze prokrastynacja? Istnieje kilka głównych powodów, dla których prokrastynujemy. I myślę, że najczęstszymi z nich są takie cztery powody. Pierwszym, bardzo dobrze znanym powodem jest perfekcjonizm. Jeśli nie możesz zrobić tego idealnie, to lepiej w ogóle nie zaczynać. Bardzo często taka myśl pewnie pojawia ci się w głowie. Perfekcjonizm często paraliżuje nas przed działaniem, bo boimy się, że efekt nie będzie wystarczająco dobry, nie będziemy z niego zadowoleni, albo inni będą mieli jakieś do niego uwagi. To bardziej, co prawda, złożony temat, dlatego pozwolę go sobie zostawić tutaj i zrobię o nim pewnie kiedyś osobny materiał. Drugim powodem jest brak celu, brak jasnego celu. Jeśli nie wiemy, po co coś robimy, to to zaangażowanie generalnie automatycznie spada. To trochę jak chodzenie po omacku w ciemnym pokoju. Trudno znaleźć motywację, jeśli nie widzimy sensu tego działania, tego zadania. Dlatego warto mieć cel. Trzecim powodem jest zmęczenie lub wypalenie, albo oba. Czasami odkładamy, bo czujemy się, czy czujemy, że nasz organizm, nasz umysł mówią zwyczajnie stop, nie dam rady. Gdy jesteśmy zmęczeni, każde zadanie wydaje się dwa razy trudniejsze i to wyraźny sygnał, którego myślę, że nie wolno lekceważyć. Aby swoją efektywność, aby swoją skuteczność wznosić na wyższy poziom, to musimy troszczyć się o zasoby energii, a te z kolei odnowimy tylko dzięki takim trzem kluczowym działaniom. Dzięki właściwej diecie, dzięki aktywności fizycznej i ostatnie, ale nie najmniej ważne, czyli moje last but not least, regeneracja, czyli sen i odpoczynek. No to czwarty powód, ostatni powód. Niezgodność z naszymi wartościami. Prokrastynacja może być sygnałem, że coś nie pasuje do naszych priorytetów albo do potrzeb. Jeśli odkładasz pracę nad jakimś projektem, może on po prostu nie jest dla ciebie albo nie jest dla ciebie dostatecznie ważny. A może działanie wymagające akcji jest nieetyczne, może w konsekwencji kogoś skrzywdzić lub wyrządzić jakieś inne konsekwencje, na które świadomie, a może nieświadomie się po prostu nie godzisz. Rozważ wtedy, czy to aby prokrastynacja nie była sygnałem do czegoś większego, do jakiejś zmiany wymaganej, bo na przykład w pracy, w której często zdarza ci się prokrastynować nad specyficznymi zadaniami, to właśnie te zadania nie rezonują z twoimi wartościami. Kiedy zatem prokrastynacja jest jako przewodnik, czyli kiedy traktujemy, czy możemy ją traktować jako jakiś istotny dla nas sygnał, chociażby to, co powiedziałem przed chwilą, ale powiedzmy, że prokrastynacja nie zawsze jest naszym wrogiem, bo może być naszym przewodnikiem, naszym sprzymierzeńcem, czy nawet sojusznikiem właśnie, takim cichym sygnałem, że coś wymaga naszej szczególnej uwagi. I myślę, że warto popatrzeć na to z takiej perspektywy, że jeśli odkładasz zadanie, to warto zapytać się, dlaczego? Dlaczego to robię? Dlaczego prokrastynuję? Dlaczego nie robię tego zadania od razu, jak zwykle pewnie wiele innych zadań? Może to jest właśnie znak, że zadanie jest albo źle zaplanowane, albo jest za duże, albo po prostu, jak wspomniałem, nie jest dla ciebie tak ważne, czy w ogóle nie jest dla ciebie. I prokrastynacja czasami zmusza właśnie do takiej refleksji, czy to, co odkładam, naprawdę pasuje do moich wartości, do moich celów, czy jest ze mną zgodne, czy rezonuje. I tu mam taki przykład od siebie generalnie. Kiedyś odkładałem nagranie odcinka, zresztą na początku odkładałem, przesuwałem to nagrywanie, bo chciałem, żeby te odcinki były takie bardzo dobre, takie perfekcyjne. Ale kiedy w końcu siadałem do mikrofonu, zdawałem sobie sprawę, że wcale te odcinki nie muszą być idealne. I ważniejsze jest dla mnie to, żeby po prostu były, żeby nagrać coś, co będzie pomocne dla was, dla słuchaczy, dla widzów. I zdaję sobie sprawę, że na te 317 odcinków, które, no dzisiaj jest 317 odcinek, więc na te 317 odcinków mogę powiedzieć, jakaś ich część jest nieco słabsza, a jestem też pewien, że kilka z nich może być nawet dość słabych. Ja znam swoje dlaczego, wiem dlaczego nagrywam ten podcast i jest to dla mnie ważne. To moje dlaczego ważniejsze jest od tego, aby ten odcinek był perfekcyjny. Ważniejsze jest choćby to, żeby nie odpuścić, aby pracować nad swoją samodyscypliną. Jakość jest również ważna, ale jeśli jej ceną będzie miało być na przykład nieopublikowanie kolejnego odcinka podcastu, to świadomie odpuszczę tę jakość, żeby z kolei nie odpuścić publikacji, bo wiem, że kiedy odpuszczę, to z łatwością odpuszczę kolejny odcinek, a może później kolejny, poddam się też na polu wielu innych projektów. No dobrze, zobaczmy zatem, jak wykorzystać prokrastynację, aby działała z korzyścią dla nas. Takie 4 praktyczne wskazówki mam dla Ciebie. Pierwszą z nich jest obserwowanie swoich nawyków, czyli zamiast walczyć z tą prokrastynacją, warto spróbować ją trochę przeanalizować, czyli zastanowić się, jakie zadania odkładasz najczęściej. Co je łączy? Może jest jakiś wspólny element. Z czym to ma związek? Jak wtedy wygląda twoja kondycja psychiczna, fizyczna? Co w takim zadaniu cię przytłacza? Czy to jest cel, a może wielkość tego zadania? Jeśli wielkość, to przejdę od razu do kolejnego punktu, do punktu drugiego. To duże zadanie rozbij na mniejsze kroki, bo jeśli coś wydaje się być przerażające, podziel to po prostu na mniejsze części. Zacznij od najprostszego kroku, czyli na przykład od otworzenia dokumentu czy napisania tytułu, w zależności od tego oczywiście, jakie to zadanie. I mam tutaj taką anegdotę o słoniu, którą pewnie znasz. Jak zjeść całego słonia?
Małą łyżeczką i powoli. Albo też możesz zaprosić do zjedzenia tego słonia, pokazuję tutaj w cudzysłowie, kogoś, kto pomoże ci tego słonia zjeść, czyli będziesz ten projekt, to zadanie robić ze wsparciem kogoś innego. Trzecia wskazówka to prokrastynuj, ale produktywnie. Jeśli zdarzy ci się coś odłożyć na później, rób w tym czasie coś, co i tak przynosi jakąś korzyść, i tak przynosi jakąś wartość. Na przykład posprzątaj biurko, zaplanuj kolejny dzień, albo wyjdź na spacer lub utnij sobie drzemkę. Jeśli wybierzesz inne zadanie, to być może umniejszysz sobie listę zadań, a jeśli wybierzesz spacer lub drzemkę, to dostarczysz sobie energię. A w trakcie spaceru może na przykład pojawić się myśl, pojawić się pomysł, który natchnie cię do pracy nad odkładanym zadaniem. I czwarta wskazówka. Ustal minimalny cel na start. Wypróbuj taką technikę, nie wiem czy ją znasz, 5 sekund. O niej pisała Mel Robinson w książce chyba właśnie 5 sekund. Po prostu odlicz od 5 do 1 i zacznij działać. Nie musisz kończyć zadania od razu, wystarczy, że go po prostu zaczniesz. Reszta wtedy pójdzie znacznie łatwiej. Ja tak mam na przykład z pójściem do dentysty. Odkładam nawet umówienie wizyty, więc 5, 4, 3, 2, 1 i dzwonię. Kiedy już umówię, to staram się za wszelką cenę pójść, a po wizycie zwykle umawiam kolejną i tak już wtedy zacznę, już wtedy tego nie odkładam. Chcę ten odcinek dzisiejszy podsumować taką historią Hemingwaya. Jak kojarzysz, może Ernest Hemingway to był jeden z najwybitniejszych pisarzy XX wieku. Miał jednak taki nawyk przerywania pisania w momencie, gdy wiedział, co chce napisać dalej. Dlaczego? No, wtedy, kiedy już wiesz, co chcesz napisać, nie musisz zaczynać następnego dnia od siedzenia i wymyślania, co masz pisać, czyli od takiego trochę prokrastynowania. Sam napisał tak. Najlepszym momentem, by przerwać, jest moment, kiedy idzie ci całkiem dobrze i wiesz, co wydarzy się za chwilę. Jeśli zrobisz tak każdego dnia, nigdy nie utkniesz. To najważniejsza wskazówka, jakiej mogę udzielić początkującemu pisarzowi. Myślę, że ta wskazówka nie jest tylko dla pisarzy, ale dla każdego, kto na przykład świadomie, czy zdaje sobie sprawę z tego, że prokrastynuje, bo czy prokrastynujemy świadomie? Pewnie trochę tak. Ale jestem ciekaw, bo może ty masz swoje sposoby na radzenie sobie z takim odkładaniem na później. Jeśli tak, to będzie mi niezmiernie miło, jeśli podzielisz się tymi swoimi sposobami w komentarzach, tu pod tym filmem na YouTubie na przykład, albo gdzieś w moich mediach społecznościowych. A na zakończenie powiem, że z prokrastynacją nie trzeba wcale walczyć. Czasami wystarczy się po prostu na chwilę zatrzymać, zadać sobie pytanie, co mi to mówi o mnie, albo co mi to mówi o tym zadaniu. Może zwyczajnie potrzebujesz więcej odpoczynku, więcej jasności w swoich celach, albo po prostu musisz nauczyć się odpuszczać perfekcjonizm. Pamiętaj, Życie to nie wyścig. Czasem to, co odkładasz na później, nie jest warte twojego stresu. Niektóre rzeczy warto wręcz odłożyć na zawsze. Jeśli uważasz, że ten materiał z dzisiaj był wartościowy, to będzie mi niezmiernie miło, jeśli podzielisz się tym odcinkiem z kimś, kto na przykład według ciebie zmaga się z prokrastynacją. Bardzo dziękuję za wysłuchanie lub obejrzenie tego materiału do końca i do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień w piątek z kolejnym nowym odcinkiem podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego.
Rozwój Osobisty dla Każdego.